Dobra. Um, cześć, witam wszystkich. Um, ja jestem Monika, to jest Nikola. I wpadłyśmy sobie na taki pomysł, że zrobimy kanał na YouTube i będziemy rozmawiać o rzeczach, które nas interesują i które są dla nas ważne. Um, robimy tak, Best Friends. No i dowiecie się parę rzeczy o nas. Pytanie pierwsze. Um, jak i gdzie się spotkałyśmy? Um, więc ja pamiętam, że to było lato dwa tysiące dziesiątego i spotkałyśmy się przez naszą wspólną koleżankę Darię.
Już trzy lata.
A no, ten czas to leci. Dobra, drugie pytanie. A jakie jest wasze najlepsze wspólne wspomnienie? Mm.
Ja bym nie umiała wybrać jednego.
Szczerze ja też nie, bo za każdym razem, kiedy się spotykamy, jest fajnie. <laughs> Jakby to można tak nazwać. Kilka jakby wspólnego wspomnienia jakby było najlepsze z tego wszystkiego, bo ciężko byłoby wybrać. To jest moje skromne zdanie. <laughs>
Pytanie, pytanie numer trzy. Opiszcie siebie w jednym słowie. <laughs> I ciężko to tak.
Pięć godzin później.
Dobra, zmienimy to na trzy.
Mam!
Trzy słowa zamiast jednego.
Dobra. To będą trzy słowa.
Dobra. No to możesz zacząć.
Um, ja bym ją, znaczy Nikolę, opisała tak, że kocha make-up, ciuchy mm, i internet. Dobra, dajesz.
Monika w trzech słowach. Odkąd ma laptopa, uzależniona jest od internetu. Prawda?
Tak. Smutne, lecz prawdziwe.
Hmm. Jest bardzo zorganizowana.
Czasami aż do przesady. <laughs>
I... I nie umie oszczędzać pieniędzy. <laughs> Tak jak ja.
Tak!
Okej, dobra.
To mamy wspólną rzecz, dobra. E, pytanie numer cztery. Wymarzona praca. Najlepiej nic nie robić, dostawać kasę. Ale nie, tak na serio. Um, moja wymarzona praca to chciałabym robić to, co kocham.
Czyli?
Jeździć po różnych krajach, robić załóżmy zdjęcia. Nie ale dziennikarz, ale coś w tym stylu. I poznawać nowych ludzi, kultury. Tak. To dla mnie byłoby fajne.
Moja wymarzona praca. Nie mam pojęcia.
To byłoby na tyle. <laughs> um, um, numer pięć.
No ale naprawdę, nie wiem.
Ulubiona marka kosmetyczna. Uuu, to byłoby ciężkie.
Nie wiem. Maybelline, Revlon, M A C, Urban Decay.
Ja nawet nie umiem się opisać, <laughs> którą najbardziej lubię. Ogólnie lubię kosmetyki. No.
Um, pytanie numer sześć. Co was sobie denerwuje?
Uuu.
Hmm. Denerwuje mnie w Monice to, że jak do niej piszesz es em es, to odpisuje.
Pięć lat później. <laughs>
Dokładnie. A w, we mnie? Aż się boję.
O, właśnie. Chyba nie ma takiej rzeczy, ale czekaj, coś wymyślę.
Jak to nie?
Coś wymyślę, momencik. Mm.
Próbuję się zastanowić, ale na serio nie wiem, nie mam pojęcia. Nic nie wymyślę na tą chwilę. Może kiedyś wam powiem. Okej. Um, pytanie numer siedem. Jak mogły, mogłybyście gdzieś <gasps> razem pojechać, gdzie by to było?
Do ciepłych krajów.
Tak.
I byśmy jeszcze wzięły Malwinę.
Tak, naszą koleżankę. Na pewno byśmy jej dużo imprezowały, ale to tak po cichu. <laughs> No ale to dopiero na wakacje, jakbyśmy gdzieś pojechały. Kiedyś może się to stanie. <laughs> Zahaczylibyśmy o Florydę, co?
Następne pytanie. Komu zajmuje dłużej wyszykowanie się rano? Komu? Mi tak zajmuje piętnaście minut? dwadzieścia.
<laughs> Pół godziny.
To jest pół godziny. No to widać, no nic dłużej.
No. A, ulubiona pora roku.
Lato.
Lato. Chociaż mieszkamy w takim niestety kraju.
Jedna pora roku, cały rok.
Tak, leje, wieje, jest zimno. Um,
Ulubiona piosenka.
ja nie mam, mówię od razu, bo ja lubię różne piosenki. Nie mam...
Ja mam tak, że jak znajdę fajną piosenkę, to później ją włączam pięć tysięcy razy, aż mi się znudzi.
Mam to samo. <laughs> um, szpilki czy płaskie buty? Hmm.
Na co dzień, płaskie. No ale wiadomo.
A gdzieś tak na wyjście czy coś, no to na obcas.
Obcasy.
Um, spodnie czy sukienki?
Spodnie.
Spodnie. Leginsy. Zwierzę.
Dla mnie delfiny.
Mm. Z takich ogólnie ze wszystkich zwierząt to bym powiedziała... Hmm.
Żyrafy.
<laughs> Nie, bo nie mieszkam w Afryce. Um. Dobra, to powiem, że pies, bo teraz mam obsesję na punkcie swojego pieska, co dostałam niedawno. Tak, to więc powiem pies.
<laughs> Lubię. Hmm.
A lubię to, że jest szczera i że powie ci prawdę. Załóżmy, czy jest bolesna, czy nie.
To dobrze?
Tak. Bo lepiej być osobą szczerą niż kłamać do wszystkich. To jest moje zdanie.
Mm. Lubię w Monice to, że... Lubię, jak ze mną chodzi na zakupy.
Tak. Komedia, horror czy film romantyczny? Ja osobiście uwielbiam komedię. <laughs>
Lubię oglądać horrory, ale nie sama.
Ja w większości oglądam filmy romantyczne sama albo z koleżanką, czyli z dziewczyną. Nigdy z chłopakiem. Nie. No dobrze. Kolejne pytanie. BlackBerry czy iPhone? iPhone.
iPhone. Nienawidzę BlackBerry.
To jest najgorszy, przepraszam, um, najgorszy telefon świata.
No, są gorsze.
Ale nie, ogólnie BlackBerry to nie jest dobra marka, moim zdaniem.
Ja mam za grube palce. I jakbym chyba wciskała jedną literkę, to by było pięć naraz. Ulubiony film.
Um, mi się ostatnio bardzo podobał pięćset dni lata, tak to nazywał się film. To był romantyczny i bardzo mi się podobał. To więc powiem, że to jest teraz mój ulubiony film.
Hmm. Mój ulubiony film. Pitch Perfect.
No fakt, to też jest fajny film.
Mam, mam milion innych filmów, które uwielbiam, ale no.
<laughs> Macie wspólne hobby?
W jakiś sposób, w jakiś sposób interesujemy się fotografią. Tak. Więc fotografia.
Mhm.
Czy mamy podobne wspólne cechy?
Mi ciężko to powiedzieć, ale pewnie jakaś osoba trzecia na pewno powie, że mamy coś wspólnego.
Pytałem się w szkole, czy jesteśmy siostrami.
Tak, albo nie jesteśmy rodziną. Albo czasami nas mieszają, czyli to jest Monika, <laughs> jestem Nikola. Szczególnie nauczyciele, chociaż uczą nas od roku, to nadal nas mylą. Niestety. Jak na siebie mówicie?
Monika?
A to jest Nikola. No. No, to na dzisiaj to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że będziecie nas oglądać.
Jakieś pomysły na filmiki, to może
Komentujcie pod spodem. Um, na pewno skorzystamy z jakichkolwiek dobrych u-, tak.
propozycji.
I jeśli Wam się coś w tym filmie nie podobało, to napiszcie. A spróbujemy następnym razem to poprawić. No.